Spało nam się trochę w biurze, widać, że monitor brudny, są białe plamy. Wiadomo po czym, ale nie będziemy tutaj obwiniać. My się obracamy. Uuuu, Alaska! Dobra, gruby. Naj, najlepsze, mimo wszystko, ja grubego lubię za to, że on, <laughs> on jest, patrzcie. Oj, on jest taki smutny, patrzcie. On jest taki smutny, jak tam patrzy. Kto wie, może on chciał kogoś po prostu przytulić, a my tak do niego, nie gruby, nie, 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 nie. A kuku. Puf. Puf. O, o, ty też potrafisz machać kolankiem, ale ja potrafię lepiej machać. Dzień dobry. Czy wie pan, czemu na ziemi jest lepiej? Bo ty tam leżysz.
Dobrze.
Teraz mogę użyć czwórki, czwórki, czwórka, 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 czwórka. Cud! Ja to jestem ninją. Nie patrz do tyłu. <laughs> Spojrzałem, frajer. <laughs> Dobra, nie jest w sumie nie <laughs> to, to nie jest śmieszne. Mają tu kukułki, no kurde bolek. Para para pa pam tam pum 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 tam pum. Wszyscy na pikniku bawią się, ponieważ jest picie, jedzenie. Okej, ja... Aaaa! Jak się przestraszyłem! Ty jesteś głupi! Nie chcę donosić na kolegę, aczkolwiek kolega tutaj przepisuje zadanie domowe, na które miał czas w domu. Ale nie, żebym donosił. Ej, Jurek, co to za odrabianie? Ja biegnę do pani od polskiego, mnie to już nie obchodzi. Ja biegnę do pani od polskiego. Pani Adzia mówiła, żeby nie odrabiać, kurde, zadania domowego. Okej, sorka. To może nie powiem, nie powiem nic pani, co? Ale w ogóle patrzcie, jakiego mamy brudnego kciuka. Oj, ktoś tu rączek nie mył. <laughs>
Super efektowne przejście, uderzenie lwa. Nie lubię placków, wyrzuć ten miecz, uważa na jajka i masz po ryju. Wow. Headshot, motherfucker boom boom, kopniak drzwi po raz drugi, jeb, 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 jeb. Pozycja gangstera, dwa pistolety, efektowny wyskok i leżysz. Oh yeah.
Mm. Słuchaj. Wchodzę tu do nieba, widzę dużo drzewa. Niluk stoi obok, a ja robię dzisiaj plewa. Ej, plewie sobie dzisiaj pole troszeczkę. Mandzio dzisiaj daje mleko na łyżeczkę. Nie podchodźcie do tych trzech klocków!
Co to jest?
Nie podchodźcie do tego!
Co to jest?
Nie, pod... nie podchodź do tego! Nie podchodź do tego! Nie podchodź, nie!
Co to jest?
Ej, ja też chcę widzieć.
Nie podchodź! Nie, pod... nie podchodź!
Włączył się.
Nie, nie, no nie, Blow, co ty robisz? Nie! Boże, Blow, nie, co ty zrobisz? Nie! Nie!
Uciekaj, uciekaj!
Widzicie to? Tam mamy w tle morze. Nawet słyszycie dźwięk morza? Patrz, patrz, patrz.
Ale... Ło!
Oj, widziałeś to?
Posunąłeś!
Jeb, jak ją posunąłem!
Jak, jak go tak posunąłeś?
Nie wiem.
Dobrze posuwasz, Michał.
Tak więc teraz przyszedł czas na otworzenie naszego portalu.
Walisz kałem.
Co mówiłaś, owco? Nie słyszę cię, halo.
Walisz kałem!
No dzięki. No siemanko, siemanko.
Pierdzielaj dziadzie zasrany.
Wszyscy dzisiaj tacy niemili. Yeah! O, jestem w Saints Row'ie z Remkiem.
O,
O, yeah! Cash zdobywam tutaj łatwo. O, yeah! I jedziemy z autostradą. O, yeah! I wszystkie laski krzyczą. O, yeah!
Wow, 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 wow. Wow, wow, wow.
Remku, co ty robisz?
Szefie, żyje pan?
Lubię ciastka.
Możesz powtórzyć, bo nie słyszałem.
Gówno to moja siostra.
Ej, horrory nie są aż takie straszne.
Mogłeś być na przykład...
Jezus! A! Jezus! A! O! A! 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 Przestań, Slender! A! A! Nie widzę go, nie widzę. A! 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 Nie mogę, ja nie mogę grać w takie gry.
Ja będę mówił po swoim języku. Świątynia Ukuchobachy. Kościół grobowiec Świątynia Markataka. Koroneker Nagabaka Simtku Perkiniko.
Czekaj. Czekaj, ty głupku!
Padagada, jest!
Chcesz mi dać szansę, łosiu.
Jest, wygrałem! Co słońce się porusza?
Maneczko, witajcie ziomeczki w Goat Simu. <laughs> Ja ich tutaj specjalnie nie zaczepiam. Znaczy, no może troszkę ich zaczepiam, no. <laughs> Co ta koza robi? A moja też. <laughs> Totalny mindfuck! Goni mnie! Kłaniajcie się swojemu panu! Pieronowe osły! A ty głupia, gdzie się kłaniasz krzywo? Co sądzisz o JDabrowsky?
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Sorki, sorki. O, sorki, naprawdę nie chciałem, przepraszam. Zna- przepraszam. Przepraszam, przepraszam, jeszcze raz, jeszcze raz, okej? Okej. Wybiłeś mi szybę!
A, bo ja na to... A! Szybko! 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 Jeden H P!
Jak tutaj wejdę, to jest po mnie. Na ten blok, jak tknę ten blok, on się budzi.
Nie widzę moich itemów, stary. Ja jebie.
O, przeżyłeś, weź je.
Mam je!
Uważaj! Uważaj! A może gdyby tak, takie lekkie ruchy robił. Ej, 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 przód, przód, kurde! Kurde! O nie! Dawaj, kusko! A! No poczekajcie. Cierpliwości. Na razie wybiję szybę. Było blisko. Co? Co to jest? Ta kobieta wymiata.
Gdzie jest auto? Gdzie jest ten... O, jedzie tir. A! Kurde, nie wylizałem. W ogóle, czy to jest facet w ogóle? What the fuck? To nie jest facet! To jest transwestyta! Ja tego nie robię. What the fuck? O, zostali moi prawdziwi fani. Moi prawdziwi fani! No penis.
Wiesz, że ten... Że za każdym... No ej!
Ej!
Drewno!
No już, już.
Na dole! Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
Co?
Jako że jestem profesjonalnym graczem hide and seek, co nie?
No.
Patrz, dostosowuję się do, do tego, tu jest gravel i patrz.
Ej, chłopczyku. Chłop... <laughs> Jaka... E, Czop, może by zamknął te drzwi, pier... Gdzie jest? Nie! Moje auto! O my god. Dawaj, Franklin, pieprzony czarnuchu, tak, trzymaj. To auto wymiata! Moje auto!
The fuck?